Brzmi to troszkę egoistycznie, troszkę mało altruistycznie, tak nienaturalnie, bo jak to, szczególnie mając dzieci, będąc odpowiedzialnym za rodzinę, za firmę, za osoby, za które jesteśmy odpowiedzialni i za obowiązki, które musimy wykonać, to uważam, że z całą odpowiedzialnością możemy chcieć uprawiać sport, zwiększyć ilość swojej aktywności codziennej tylko i wyłącznie mieć poczucie, że robimy wszystko to, co możemy, co jest w zasięgu naszej ręki, nogi albo e, czego tam potrzebujemy do uprawiania sportu e, dla naszego zdrowia. Że nie bagatelizujemy, nie jesteśmy leniwi i jak chcemy, to potrafimy się zmotywować. Ale prawda jest taka, że pierwszą osobą, która odczuje pozytywne skutki zadbania o swój ruch, o swoje ciało, jesteśmy my.